Serdecznie. Nazywam się Andrzej Górak, jestem wiceprezesem Polskiego Towarzystwa Vademecum Rodziny, którego motto brzmi: Witaj, dobry człowieku. Czymże człowieczeństwo będzie, gdy człowiek przy człowieku nie siędzie, by przygarnąć troski jego. Słuchaj serca, nic trudnego. Dziś jesteśmy w trudnym czasie, w czasie pandemii, w czasie różnych trosk. A przyszło nam zorganizować Podhalańskie Dni Trzeźwości. Cóż, nie udało się zrealizować tego w naturze, więc czas na online. Chciałbym tu zaprosić wszystkich wraz z Klubem Abstynenta, Nowotarskim Klubem Abstynenta Rodzina. Jesteśmy organizatorami przy współudziale burmistrza Nowego Targu i patronatem wójta gminy Nowy Targ, wójta gminy Szaflary i wójta gminy Czarny Dunajec. Stowarzyszenie niesie posłanie, posłanie różnym grupom ludzi, ale i też wspieraniu rodziny, bo jakby mówi, mówiąc o trzeźwości, patrzymy na uzależnienia różnego rodzaju tutaj substancji, bo to może być uzależnienie od narkotyków, od alkoholu. I nie dotyczy ono tylko tej, tej osoby, ale dotyczy przede wszystkim, przede wszystkim rodziny. I czas, jaki przyjdzie do podjęcia decyzji, do zmiany decyzji w osobie, która jest uzależniona, mijają głębokie lata. Zmienia się tożsamość, zmienia się życie, dorastają dzieci i przychodzi im z tym żyć. Osoba uzależniona, która kończy terapię, <clears throat> która jest na terapii, zmienia się, zmienia swoje życie, swoje poglądy, tak by mogła funkcjonować. Oczekuję, że po wyjściu z tej terapii ktoś powie dobre słowo, uznanie i tak dalej. Czasem tak bywa. Ale czasem też jest tak, a w rzeczywistości jest tak, że ta osoba się zmienia, a świat się nie zmienia. On pozostaje taki sam. I zderzenie się z rzeczywistością budzi różne problemy. Pamiętajmy o tym, że w uzależnieniu substancja zabierała osobie bardzo dużo czasu na, na zażywanie, na picie, na trzeźwienie, na naprawianie szkód. I nagle po wyjściu z terapii ta osoba ma wielką pustkę, ma czas, którego nie wie, jak zagospodarować. Wśród społeczeństwa bliskich trudno jest znaleźć zaufanie, bo sama terapia wydaje się, że to dużo. Tak, bo to bardzo dużo, bo to jest ogromna decyzja, żeby podjąć taką decyzję, żeby coś zmienić, trzeba być bardzo odważnym człowiekiem.
I powstaje ta pustka. Jak ją zagospodarować? Jak tu żyć? Jak sobie radzić z troskami, problemami, które nagle zaczynają mieć jakiś smak, jakiś zapach, jakieś uczucie. Znaczy, osoba uzależniona przeżywa emocje. Czyli jedność uczuć z ciałem. Coś się zaczyna dziać i zmieniać. Gdzie szukać zrozumienia? Właśnie dlatego jesteśmy my, gdzie zapraszamy do... Bo stworzyliśmy w Miechowie Miechowskie Centrum Profilaktyki Uzależnień, gdzie prowadzimy grupę wsparcia dla osób uzależnionych, czyli grupa wsparcia, która polega na tym, że spotykamy się i rozmawiamy o problemach codziennego życia. Dzielimy się swoim, nawzajem swoim doświadczeniem. Prowadzimy również punkt interwencji kryzysowej. Jeżeli czujesz się słabo, jeżeli potrzebujesz wsparcia, czy po prostu porozmawiać, jesteśmy do dyspozycji. Jak już wspomniałem o rodzinie, jest tego bardzo mało albo prawie w ogóle. Prowadzimy, my również prowadzimy grupę wsparcia dla osób współuzależnionych, gdzie osoby mogą się podzielić swoim doświadczeniem, swoimi problemami i wypracować umiejętności w radzeniu sobie w codziennym życiu, ale też życia z osobą, która jest uzależniona. Budowanie na nowo zaufania, pomimo swoich doświadczeń, ciężko bardzo trudnych, traumatycznych zdarzeń w życiu, które się wydarzyły. I przychodzi nam żyć i sprostać. Drugi, kolejną instytucją, którą prowadzimy, to Klub Abstynenta. Klub Abstynenta Dezyderata. Jak już wspomniałem, realizujemy te Podhalańskie Dni Trzeźwości wraz z Klubem Abstynenta Rodzina z Nowotarskim. Tych klubów abstynenta jest masa. Można tu mile spędzić czas. Można pojechać na wycieczkę, wypełniając lukę, spędzając czas z rodziną. Możesz wykazać inicjatywę, czyli zacząć tworzyć coś dla wspólnego dobra, dla wspólnego twojego i, i rodziny. Tych klubów, inicjatyw w Polsce jest bardzo dużo. Często zapominanych czy pomijanych. W społeczeństwie utarło się, że jest to temat tabu. Nie ruszaj. Nie warto. Ale czy tak faktycznie jest? Przecież to dotyczy praktycznie każdego z nas. W każdej rodzinie, gdy się ro- możemy rozejrzeć, jest ktoś, kogo ten problem dotyczy. Ten lub inny.
Bo uzależnienie to nie jest tylko uzależnienie od narkotyków, od, od alkoholu, bo to widać. To wzbudza pogardę. Ale to też uzależnienie od telefonu, od telewizji, od pornografii, od seksu i wiele, wiele innych kompulsywnych zachowań, które tak naprawdę przeszkadzają w funkcjonowaniu w życiu, dla których jesteśmy w stanie poświęcić więcej, jak hazard, który niszczy wszystko. Tak więc zachęcam wszystkich do oglądnięcia naszego filmiku. Jeżeli się podobało, to łapka w górę. Jeżeli nie, to łapka w dół. Życzę Wam wszystkiego dobrego, ale przede wszystkim trzeźwości.